Ile trwa taki cykl sesji coachingowych? 1, 2, 10?
Coaching jest relatywnie krótką formą wspierania rozwoju w stosunku do chociażby porównania go z różnymi modelami terapii, bo to może trwać kilka spotkań, może trwać kilkanaście. W moim przypadku nie trwało to dłużej niż pół roku. W cyklach, no tak najlepiej, żeby to było w okolicy 2 spotkań miesięcznie. I co więcej powiem, istotne są spotkania oczywiście, bo one inspirują, otwierają jakieś kierunki do myślenia, przełamują schematy w myśleniu, w rozwiązaniach klienta. Natomiast zdecydowanie bardziej ważna jest praca klienta pomiędzy sesjami, czyli to, co ustala sobie jako kolejny etap swojego działania pomiędzy spotkaniem 29 października 13 listopada, tak? Z tego względu, że pierwszym naszym wspólnym działaniem zawsze na kolejnej sesji jest przegląd. Czyli co się wydarzyło, co zrobiłeś, co się zmieniło i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby dzięki temu móc, idąc za klientem, dalej ustalać kolejne jego cele, tak? Czyli ta praca samodzielna, indywidualna, to jest to, co sam klient ze sobą robi pomiędzy sesjami. Zresztą jednym z takich wskaźników ważnych dla mnie jest to, żeby to klient po każdej sesji coachingowej był bardziej zmęczony niż coach. Jeśli coach ma takie poczucie po godzinie pracy w sesji, że on jest bardziej zmęczony niż klient, a klient taki był, no coś mu to dało, było fajnie, ale nie zmęczył się mentalnie, intelektualnie, emocjonalnie, to znaczy, że ten proces twórczej pracy jeszcze ma potencjał do dalszego rozwoju.
Ale nie, tak.
I to samo właśnie powinno być takim procesem pracy klienta pomiędzy sesjami. Stąd też powiedziałem, u mnie to max pół roku i coaching ma być relatywnie szybką formą wspierania rozwoju, czyli każdemu profesjonalnemu coachowi powinno zależeć na tym, żeby klient jak najszybciej, zgodnie ze swoimi celami, swoim komfortem wyszedł i zaczął działać sam, tak? Samodzielnie. Sam zarządzał w pełni swoim życiem.
A ile potrzebujemy zainwestować w taki coaching?
Ja mogę mówić o swoim punkcie odniesienia, o tym coachingu biznesowym. No, to się zaczyna gdzieś tam od kilkuset złotych w górę, 100 złotych w górę za sesję.
Za jedną sesję.
Natomiast to zawsze jest pytanie, na ile traktujemy to w kategoriach kosztu, a na ile traktujemy to w kategoriach inwestycji w siebie, bo gdyby to skonfrontować te kilkaset złotych z jakimiś innymi kategoriami wydatków, które ponosimy w różnych sferach swojego życia, to pytanie, co dzięki temu uzyskujemy też, tak? Jeżeli ktoś tkwił w jakichś, nie wiem, toksycznych relacjach biznesowych, zawodowych przez x lat i to spowodowało u niego jakieś trwałe zmiany, tak?
Frustrację czy...
To pytanie, jak przekładalne, jeżeli to jest skuteczne na jego zmianę, jest te kilkaset złotych w perspektywie powtarzalnych spotkań, które przynoszą efekt. Efekt tak, jak go definiuje klient.
A kto może być coachem? Czy trzeba mieć specjalne predyspozycje, skończyć specjalne szkoły, kursy, studia?
Studia.
Jak w każdej dziedzinie, myślę, warto mieć oczywiście talent, czyli predyspozycje, które nas predysponują do jakiejś pracy.
Jakie?
I tutaj, jeżeli chodzi o te predyspozycje, to na pewno ważna jest umiejętność słuchania, czyli umiejętności komunikacyjne. I to też jest gdzieś skorelowane, myślę, w jakimś stopniu z osobowością, czyli im bardziej ktoś jest taki egocentryczny, skupiony na sobie, narcystyczny, to tym trudniej może być mu po prostu albo jej wystawić na pierwszy plan i koncentrować się w pełni na swoim kliencie, bo to on jest gwiazdą, tak? W relacji klient-coach. Stąd predyspozycje, na pewno jakieś nasze wskaźniki osobowościowe są ważne, plus umiejętność słuchania, komunikowania się, obserwacji, koncentracji na rozmowie. Na pewno w jakimś stopniu empatia, ale rozumiana jako czucie emocji, czyli takie nawiązywanie też dialogu nie na płaszczyźnie tylko informacyjnej.
Czyli taka inteligencja emocjonalna.
Jednocześnie taka inteligencja, o, dokładnie taka inteligencja emocjonalna jak najbardziej tak, a potem to jest oczywiście wiedza i umiejętności. Wiedzę mam na myśli, coachem nie musi być psycholog, nie trzeba skończyć studiów wyższych. Warto mieć oczywiście studia wyższe, bo sam proces po to, by móc później w studiach podyplomowych, na przykład coachingowych, dalej się kształcić. Natomiast same wykształcenie wyższe już jest takim doświadczeniem, w którym przez te kilkanaście lat byliśmy zmuszeni uczyć się rozwijać, czyli stymulować nasz mózg, nasze zasoby intelektualne do rozwoju. Więc warto mieć to wyższe wykształcenie, jakie ono by nie było, bo ono stymuluje. Oczywiście, no, w zależności od tego, <laughs> jaka szkoła, jaki kierunek, ono może bardziej zawężać, bardziej otwierać. Stąd też, jeżeli jest to wykształcenie psychologiczne, to myślę, że jest to cenne, może być to cenne, chociażby z tego względu, że w trakcie jesteśmy w stanie, mając takie zaplecze, też dać informację zwrotną klientowi, na ile to jest kwestia pracy na coaching, a na ile może warto też rozważyć jakąś konsultację bardziej terapeutyczno-psychologiczną też, tak? Jeśli się nie ma tego zaplecza, to wymaga to znowu większego treningu i doświadczeń już w rozwoju umiejętności coachingowych. W warsztacie coachingowym to studia podyplomowe są dwie ogólnoświatowe, największe organizacje zrzeszające coachów, International Coaching Community i International Coach Federation. Stąd też warto na pewno korzystać z oferty tych dwóch organizacji. No to są organizacje, stąd też chyba nie popełniłem błędu jakiejś kryptoreklamy, mam nadzieję, bo warto po prostu z tego korzystać. I
To są stowarzyszenia, nie są to firmy komercyjne, prawda?
oczywiście za tym stoją firmy, które mają licencję na to, żeby móc dalej kształcić, tak, edukować adeptów coachingu.
Ja myślę, że ogólnie temat jest bardzo, bardzo, bardzo szeroki <laughs> i myślę, Agata, musimy bardzo podziękować naszemu dzisiaj
Natomiast warto, trzeba.
Ekspertowi.
Zarządzajcie czasem, dziewczyny, z tego względu, że też w coachingu to coach zarządza czasem sesji, to jest wasza sesja dzisiaj radiowa,
Ekspertowi.
O, nasz
zarządzajcie nią.
Tak.
ekspert nam podał pomysł na audycję, może jedną z zarządzanie czasem. Natomiast
Natomiast tak, właśnie na sam koniec jeszcze poprosiłybyśmy tutaj może gościa o zadanie pytania dla słuchaczy. Drodzy słuchacze, mamy do rozdania jedną nagrodę. Cały tydzień będziemy czekać na wasze odpowiedzi.
tak, mamy taką propozycję, żeby nie dzisiaj, nie telefonicznie, tylko przez cały tydzień przysyłajcie do nas maile z, mamy nadzieję, prawidłową odpowiedzią na pytanie, które zaraz zada trener.
Na adres ego@zakloc.pl. Przypomnę jeszcze raz, ego@zakloc.pl.
Do wygrania książka Malcolma Gladwella. Myślę, że trochę w temacie. Tytuł książki Poza schematem Sekrety ludzi sukcesu. A pytanie nasz ekspert zada właśnie teraz.
Pytanie jest banalne, proste, ponieważ jeśli, drodzy słuchacze, słuchaliście, to istnieje bardzo duża szansa, że odpowiedź już znacie, a brzmi tak. Co jest podstawowym narzędziem pracy coacha w rozmowie coachingowej?
Coacha, czyli naszego dzisiejszego eksperta, Robert Milczarek, psycholog, trener, coach. My się z Wami na dziś żegnamy. Pamiętajcie, że nasza audycja Magazyn Ego Psychologii w każdą pierwszą i ostatnią sobotę miesiąca, godzina 17.
I ostatnią. Wszystkie informacje oczywiście zamieszczone będą również na naszym profilu na Facebooku, na który gorąco zapraszamy, a na dzisiaj już z Wami się żegnamy. Żegnały się z Wami Natalia Dynowska
Agata Wilska, do usłyszenia.
i realizujący audycję Michał Hoffman.